Ej, ale zauważyłeś, że jak Kiszak rozpoczął YouTube'a, czy tam streamowanie, to dosłownie ja mam wrażenie, że trochę naprawdę wywarł nacisk na, na Giereczkowie polskim ogólnie.
I bawi się na Bardzo wywarł na nacisk, bo zweryfikował po prostu recenzje, które okazały się gównem.
No. Dosłownie, tyle było z nim dram.
Zaprzeczał. I on dalej ciągle przy swoim stał.
No, no bo po prostu miał rację. No i miał, no, miał duże jaja po prostu i miał ich w dupie.
Bardzo dobrze, ja też tak być.
No.
Bo recenzenci to jedynie co potrafili napisać to a mi się podoba, dobrze się bawiłem, dziesięć na dziesięć. A Kiszak faktycznie pokazał to, co brakowało od wielu lat na polskim internecie, polskim giereczkowie, to, czyli faktyczną recenzję. I mi się wydaje, że ta właśnie taka prawda, której każdy potrzebował, zwyciężyła i oddało to mu mocno, nie?
No.
Także dążąc do meritum, yy, tak, warto być sobą, warto nie być koniunkturalnym. Koniunkturalność to jest dążenie do zysku, a nie do wiadomo. No i to się teraz potwierdziło.